Gdy próbujesz zmienić swoje przekonania z takich jak nie jestem wartościowa, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, nie chcę tutaj być, to pamiętaj, że twój mózg jest tutaj, żeby ci udowadnić w to, co myślisz. On dosłownie nie powie ci, nie, tak nie jest, żeby było ci lepiej. Twój mózg jest w twojej głowie i on będzie ci za każdym razem próbował udowodnić to, po prostu w co chcesz wierzyć. On dosłownie będzie ci utwierdzał w tym, co widzisz, jak chcesz się zachowywać, o tym, co myślisz. Dosłownie on ci powie, tak widzę, że trawa jest zielona, tak widzę, że słońce jest żółte. On ci będzie utwierdzał w tym wszystkim. Więc kiedy będziesz już gotowa, żeby zmienić swoje przekonania, bo po prostu będziesz miała, załóżmy, ich dość, to zamiast powiedzieć sobie, no dobra, może jednak ktoś mnie lubi, musisz sobie zadać takie grube pytanie, takie mega mocne, po to, żeby twój mózg musiał ci udowodnić coś innego. Załóżmy, kiedy mówisz sobie cały czas, okej, nie jestem wartościowa, to twój mózg robi tak, okej, ona uważa, że nie jest wartościowa, no to udowodnijmy jej to. I nagle twój mózg daje ci wspomnienie, kiedy babcia faworyzowała twoich kuzynów, kiedy na WF-ie zostałaś wybrana jako ostatnia, okej, nie jestem wartościowa, nikt mnie nie lubi. Ale zamiast tego teraz zrób to samo swojemu mózgowi, zadaj mu takie pytanie, żeby on totalnie zmienił to. Załóżmy, powiedz mu tak, daj mi przykład, daj mi dowód na to, że jestem wartościowa. I on jest nagle, okej, ona chce dowód na to, że jest wartościowa, dajmy jej to. Twój mózg zawsze będzie chciał cię utwierdzić w tym, co wierzysz. Na początku owszem, to może być takie totalnie sprzeczne, kiedy mu powiesz, pokaż mi, że jestem wartościowa, bo załóżmy 10 lat uważałaś, że nie jesteś wartościowa, miałaś kompleksy i tak dalej, to jak w jeden dzień masz nagle być wartościowa i tak dalej, jak masz w to uwierzyć? No tak się nie da, musisz sobie poświęcić trochę czasu. Ale lepiej zacząć od czegoś takiego niż w ogóle. Pamiętaj, jeszcze raz ci to powiem, twój mózg jest po to, żeby cię utwierdzać w tym, w co wierzysz. Także zamiast myśleć, nie jestem wartościowa, on ci da dowód na to, że nie jesteś wartościowa, pomyśl sobie, daj mi dowód na to, że jestem wartościowa. I on ci da te dowody. Skorzystaj z tego.